Na hali sportowej w Tarnowskich Górach odbyły się Akademickie Mistrzostwa Polski Polskiego Towarzystwa Tanecznego.
Jest to druga tego typu impreza w mieście. W zeszłym roku zorganizowaliśmy Grand Prix Polski, a dzisiaj najwyższa ranga, jaka jest możliwa, czyli Mistrzostwa Polski wśród studentów.
Na parkiecie rywalizowano w dwóch kategoriach. To tańce standardowe, w których najlepsi okazali się Karolina Kozłów i Maciej Kadłubowski z klubu Aksel Rzeszów.
Zamyśleń nagłych i że
Oraz tańce latynoamerykańskie.
Bardzo, bardzo się cieszymy z tego miejsca.
Bardzo się cieszymy, pewnie, że tak. Szczególnie, że to nasze pierwsze mistrzostwo. W tamtym roku zdobyliśmy wicemistrzostwo Polski akademickie, więc to mistrzostwo smakuje cudownie.
Tak, cieszymy się, że udało nam się jakby pójść w górę.
Po pandemicznej przerwie tego typu wydarzenia cieszą się ogromną popularnością.
Bardzo się cieszę, że możemy tutaj właśnie być w Tarnowskich Górach i takie wydarzenia się tutaj odbywają. Liczę na to, że będą to w kolejnych również latach i jako Rada Miejska, że możemy takie inicjatywy też wspierać. Widzimy właśnie, że jest coraz więcej też osób tu przychodzą, nie tylko z miasta Tarnowskich Gór, ale też z ościennych i bardzo się z tego cieszę.
Podczas turnieju odbyła się także charytatywna akcja In Dance with Ukraine.
Myślę, że w tej chwili każda możliwość, gdzie można parę złotych zebrać dla Ukraińców, jest dobra i należy ją wykorzystać. Wszyscy chyba odczuwamy konieczność pomagania uchodźcom. Oni są w trudnej sytuacji. Nawet sobie tego nie wyobrażamy, chociaż zdaje nam się, że wiemy.